Cześć kochani. Słuchajcie, następują takie chwile w życiu człowieka, że człowiek się spieszy i denerwuje. Dzisiaj sobie zrobimy odcinek luźny, taki po to, żeby tam po prostu pokazać zwyczajne życie Jakubowskiego. <laughs> Zwyczajne życie Jakubowskiego. Holstein, ja, ja, ja. Bez tych gestów. Jawohl, nie tam o polityce czy coś. Słuchajcie, idę na randkę z własnym facetem, czyli z królikiem. Nie pierwszą w życiu i nie ostatnią, myślę, ale się wybieramy na tak zwane miasto, żeby sobie po prostu się, że tak powiem, zrelaksować po tym. Muszę wyglądać, nie? No więc teraz będziecie widzieli efekt przed i po. Nie? Bo ja tak na co dzień to się, żeby nie było, kurwa, nie robię na co dzień makijażu, ani nie maluję się, ani nie robię sobie innych rzeczy, bo nie jestem żadnym pedałem, ani coś tam. Jestem zwykłym gejem, czy coś tam. Co to jest w ogóle? No i właśnie tu się wasza techniczna strona, kurwa, czemu naklejka się odkleja, a nie jaki kolor mam podkładu. To się nazywa podkład, się dowiedziałem od mamy niedawno. Więc ja kupiłem i się nazywa podkład. To jest akurat satynowy Ivory Nude numer 021 i mamy do tego puderek na ryj, który ma numer 18, tak? Tak! I one podobno ładnie kompatybilują ze sobą. Tak powiedziała pani w sklepie. Już to raz wypróbowałem i faktycznie się udaje pod warunkiem, że się maluję, jak jestem trzeźwy. Ale wam w ogóle powiem, że teraz mówię do wszystkich kobiet. Podziwiam was, naprawdę podziwiam was, moje drogie panie, bo naprawdę trzeba być kurwa Rembrandtem, żeby się pomalować. Uwierzcie mi. To jest mega trudne. Ale tak jak powiedziałem, zobaczycie też te smutniejsze strony z życia Jakubowskiego, czyli jak wyglądać pięknie na randce z własnym facetem, żeby mu nie było wstyd, jak wejdziemy do klubu. <laughs> Jemu nigdy nie jest wstyd, ale wiecie, muszę trochę pokokietować, nie? Żeby tam poleciały mi komentarze w stylu: nie, Michael, fajnie wyglądasz, nie musisz nic robić ze swoją twarzą, nie, nie. Tak, z moim czerwonym ryjem, absolutnie nic nie muszę robić, no królik mnie pokochał z tym czerwonym ryjem, to już niech zostanie czerwony. A co z tego, że się jeszcze opalę, to będę jeszcze bardziej czerwony i w ogóle ten. A dzisiaj nie, dzisiaj będzie ładnie, kochani. Się niektórzy zdziwią, ale to za chwileczkę. Ja nie wiem, czy się nagrywa. Uwielbiam to. A, właśnie zapomniałem, że was nagrywam, kochani. Ja wiem, papieros znowu, tak, no bo nie, no bo Michael jak pije, to pali. To powinniście wiedzieć. Teraz tak, jestem w trakcie. Nie, to nie jest już po. Nie jest po. Po to dopiero będzie. Wasze zdrowie, tak w ogóle. Taka drobna porada dla tych wszystkich młodych, zwłaszcza widzów, którzy mnie oglądają. A propos randkowania, nawet jeżeli ma się już swojego własnego faceta, czy kobietę, czy cokolwiek, słuchajcie, nigdy sobie nie odpuszczajcie. Jak już się jest z kimś w związku, to nie ma tak, że rano wstajemy bez makijażu, mówię o kobietach teraz, bo ja sobie robię wyjątkowo dzisiaj, żeby nie było, bo przypierdolę. Żeby tam nie dbać o siebie, żeby sobie włosów nie umyć, żeby sobie majtek nie zmienić, że coś jak się już kogoś ma. Nie, kochani, wtedy się właśnie dwa razy bardziej dba.
Uwaga, dwa razy bardziej. Dlatego, że w momencie takiego, jak się ze sobą niby chodzi, a jeszcze ze sobą nie mieszka i w ogóle jak się ze sobą chodzi, a jeszcze ze sobą się nie jest, to tam się ludzie oczywiście starają, ale wszystko widzą również przez różowe okulary tego takiego zauroczenia. A potem wkracza życie pomalutku, pomalutku i im dłużej się ze sobą jest, tym te okulary coraz bardziej z różowych zaczynają być szare. Więc tym bardziej się trzeba starać, kochani. Taka moja prywatna porada dla was. And gorgeous. I'm thin and gorgeous, kochani. Mówiłem wam o tej piosence? Pisałem o tej piosence na Facebooku. To wam opowiem, o co chodzi z tą piosenką. <clears throat> Piosenka to jest w ogóle motyw z takiego mojego ulubionego serialu Absolutely Fabulous. Edina i Patsy, dwie pijaczki z Londynu, bogate zresztą dosyć. I am thin and gorgeous. Oczywiście ona nie jest ani thin, znaczy jest gorgeous, to fakt. Thin and gorgeous. <clears throat> Poprosiłem kogoś, nie będę wymieniał kogo, znajdź mi piosenkę, która twoim zdaniem będzie opisywała dobrze mnie. Dostałem to. Z dopiskiem, jak jesteś pijany i wybierasz się na imprezę. I to pasuje. No. Dobra, kończymy papierosa, idziemy robić po. No. No hej, i tak wygląda zmiana po. No. Słuchajcie, tam się nie nabijać, proszę, każdy chce ładnie wyglądać w momencie, kiedy idzie, prawda, z wybrankiem serca, czy z wybranką serca, czy z kimkolwiek z serca, gdzieś tam. Ważny dodatek. Dostałem, tak? Dostałem od króliczka serduszko. Ładne zresztą. Już drugie takie mam, bo wcześniej mama mi kupiła podobne. Czasem mi się mylą, ale takie elementy warto ubierać na spotkania z swoim obecnym partnerem lub partnerką, kochani. Róbcie im przyjemność. Niech widzą, że się wam podoba, nawet jakby się wam nie podobało. Ubierajcie to. Noście, nie wiem, bransoletki, rzeczy, bluzki. Chyba że chujowo wyglądacie, to wtedy nie. To mówcie, że się poplamiła burakami, czy coś się nie da doprać. Ja tak robię. Kochani, pamiętajcie o jednej rzeczy. Zanim zaczniecie oceniać to, co właśnie nagrałem, pomyślcie sobie o jednym. Każdy z nas stara się komuś przypodobać, stara się wyglądać ładnie, chce się czuć dobrze, chce, żeby osoby doceniały to, jak wyglądamy. Taka jest nasza natura, takie ala parapsychologiczne. No, a w moim przypadku proszę pamiętać o jednej rzeczy, proszę Państwa, człowiekiem się jest zawsze, gejem się bywa. Mówię to zupełnie poważnie. Gejem się bywa. Na przykład bywa się w sobotnie czy w piątkowe wieczorem. A tak, a propos makijażu, czemu to zrobiłem? Czemu wam pokazałem? Bo nie, robię czasem takie rzeczy, że sobie maluję ryj przed wyjściem gdzieś, żeby naprawdę wyglądać trochę lepiej niż wyglądam. Ale nie mówiłem o tym publicznie, ani nie pokazywałem tego, a zrobiłem to celowo, ponieważ chciałem też pokazać, jak wygląda kultura brytyjska w tym aspekcie. Słuchajcie, spora większość, podkreślam, moich brytyjskich kolegów, znajomych, przyjaciół, facetów, mówię o facetach. Nie gejów tylko, hetero też.
Robią sobie makijaże codziennie. Heterycy farbują włosy, heteroseksualni faceci robią sobie makijaże. To jest norma. Norma kulturowa w tym kraju. W firmie, w której pracuję w biurze, dwóch facetów, dwóch gości codziennie ma makijaż zrobiony. I to taki, to nie to, co ja mam. Tam jest kurwa i maskara, i coś tam, i szminki są, i są heterycy kurwa z dziećmi i z żonami. A ilu sobie facetów farbuje włosy? Po 40 wszyscy, żeby zakryć siwe. Brody sobie ludzie farbują goście. No. Także trochę inna kultura, bo to mówię teraz głównie do widzów z Polski, może nie nawykli do takiego hedonizmu, ale tak to wygląda u nas w UK, moi drodzy. Nie mówię, że ani źle, ani dobrze, no po prostu zachowanie społeczne. Dobra, kochani, życzcie mi udanej zabawy, bo będzie udana, to możecie mi życzyć tym bardziej. A ja wam życzę udanego wieczoru i nocy piątkowo-sobotniej, jakakolwiek by nie była, też niech będzie udana. Pozdrawiam serdecznie. To mówiłem ja, Michael Waldorf, Cover Team. Polecam, Grażyna Torbicka. Kochani, już na samo, samo zakończenie, krótko przed wyjściem, oprócz oczywiście serduszka prawie że diamentowego, bo to Swarovski jest, proszę Państwa, nie diamenty, ale Swarovski. Serduszko, dodatki jakieś tam, ten, czuczy, make-up, to jeszcze sobie trzeba walnąć, kochani, na górkę jakiś elegancki topik, prawda? Gadam jak jakaś jebana modelka blogowa, vlogerka modowa czy ktoś tam. No ale niech będzie, że jestem vlogerką modową teraz. Niech to ładnie wszystko jakoś tam pasuje, wygląda. Topik niech będzie wyprasowany, topik to w sensie to, kurteczka, no bo może być zimno, proszę Państwa, w nocy. Więc ja tymczasem wybywam. Tylko muszę dopalić papieroska, bo to chyba mój ostatni dzisiaj, ponieważ królik myśli, że już nie palę. Do zobaczenia tego filmu, nie będzie myślał, że nadal nie palę. Ja się jakoś tam wytłumaczę. Ale zobaczę go dopiero jutro, także wiecie, o co chodzi. Bi, bi, bi. No, to pa, kochani, życzę wam udanej nocy.